Cześć ciekawscy! Choć życie na całej planecie zwolniło przez epidemię, także w kręgach rozrywkowo-artystycznych, to nie ma czasu na nudę. Tutaj zawsze coś się dzieje. Tym razem okazuje się, że Jay Z ma sekretne dziecko, którego istnienie zupełnie zlekceważył. Cóż, tak przynajmniej uważa kobieta, która podaje się za jego biologiczną córkę. Raper już wcześniej był posądzany o ojcostwo przez pewnego młodego mężczyznę, ale teraz sprawa wydaje się naprawdę poważna. Tee, która jest sprawczynią całego zamieszania, uważa, że ma na to niezbite dowody. Więc zostańcie z nami do końca, by dowiedzieć się, o co chodzi i czy dwudziestoośmiolatka i jej rodzina faktycznie mają podstawy, aby tak mówić. Ale wcześniej nie zapomnijcie o łapce w górę i subskrypcji naszego kanału, aby zawsze być z nami na bieżąco. A zatem, podczas gdy Jay Z żyje swoim najlepszym bajkowym życiem z Beyonce i ich trójką dzieci w Kalifornii, jest pewna pani w stanie Maryland, która wierzy, że także jest częścią tej rodziny. Jednak to nie pierwszy raz, gdy związek najpotężniejszej pary z muzycznego świata został wystawiony na próbę. Bo chyba wszyscy pamiętacie niejaką Becky with the Good Hair, nie? Już krótko przypominamy. To w dwa tysiące szesnastym roku, kiedy Beyonce wypuściła album Lemonade, czujne ucho fanów mogło wyłapać z tekstów, że Jay Z ją zdradził. W kawałku Sorry zraniona artystka śpiewała o Becky z ładnymi włosami. Oczywiście szybko wybuchła związana z tym drama, a fani latami dociekali, kim w rzeczywistości jest niejaka Becky. Jednak wychodziło na to, że piosenkarka jako żona wybaczyła zdradę i razem z Jay Z postanowili pracować nad swoim małżeństwem. Ale czy to się znowu dzieje? Czy jedna afera z udziałem Jay Z nie wystarczy? Cóż, najpierw dowiedzmy się, o co chodzi. Wszystko zaczęło się, gdy la'teasha Tee. Macer stworzyła konto na Instagramie o nazwie jayzfirstdaughter. I to dopiero był początek. Zaczęła publikować tam posty, twierdząc, że jest biologiczną córką Shawna Coreya Cartera, znanego wszystkim jako Jay Z. Dodała, że jej rodzina opowiadała jej o tym od dziecka. Kobieta na swoim koncie publikuje i porównuje na przykład swoje zdjęcia z dzieciństwa do zdjęć małej Blue Ivy, czyli prawdziwej córki rapera. Zamieściła także zdjęcie z młodości Jay Z i swojej matki, podpisując je Poznaj moich rodziców Sean i Liza w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku. Następnie w kolejnym poście możemy przeczytać, cytujemy: Zbyt długo milczałam, dołącz do mnie, a opowiem Ci historię córki Jay Z, która żyje w jego cieniu. W moim mieście wszyscy wiedzą, że on jest moim ojcem. Kiedy dorastałam, patrzyłam, jak stwardnienie rozsiane zabiera moją zabawną, pełną życia mamę, którą znałam od zawsze. Teraz leży dwadzieścia cztery godziny na dobę przykuta do łóżka, a ja trzymałam to w sobie i starałam się jak mogłam, wychowując czworo dzieci, w tym bliźnięta. Chodziłam do szkoły oraz pracowałam na dwa etaty jednocześnie, w więzieniu i szpitalu. Do notatki dołączone jest nagranie wideo, w którym znajdują się materiały wyjaśniające, kim jest i jak dowiedziała się, że jest córką Jay Z. W klipie, w którym na przemian pokazują się zdjęcia muzyka, dziewczyny oraz jej chorej matki, twierdzi ona, że nie ma sposobu, aby Jay Z mógł zaprzeczyć, że jest jej biologicznym ojcem, zwłaszcza że są ludzie, którzy go znali. dwudziestoośmioletnia kobieta zdradziła, że planowała sobie odpuścić ten temat, ale potem zdecydowała się przeprowadzić testy D N A, z których jasno wynika, że mąż Beyonce jest jej ojcem. Jakby tego było mało, podkreśla, że Jay Z doskonale wiedział o jej istnieniu.
Potem, gdy Tina robiła sporo zamieszania na Instagramie, ciotka dziewczyny zamieściła swoją wersję tej historii na Facebooku i potwierdza to, co mówiła dwudziestoośmiolatka. Możemy dokładnie przeczytać, że wiele razy ona i jej siostra próbowały skontaktować się z Jay Z, żeby powiedzieć mu o Tashi. Jedyne, co słyszały od pracowników, to kpiące pytanie, czy wiedzą, ile kobiet dzwoni tak każdego dnia, aby powiedzieć, że Jay Z jest tatusiem ich dziecka. Dodała, że ona, Jay Z i matka T spędzali mnóstwo czasu w okolicach Greenwood Ave, gdzie razem śmiali się, imprezowali i grali w karty. W tamtych czasach Jay Z miał około dwadzieścia lat, a niedługo później rozpoczął profesjonalną karierę muzyczną i zaczęło mu się powodzić. Jak myślicie, czy postanowił zupełnie wymazać kilka lat swojej młodości? Cóż, według T i jej rodziny muzyk zupełnie zlekceważył fakt posiadania córki. Ale wiecie, nie od dziś wiadomo, że popularne i bogate osoby nie mają łatwego życia. W zasadzie im większa sława i pieniądze, tym bardziej prawdopodobne jest to, że znajdzie się więcej osób, które będą chciały ten fakt wykorzystać. Zdarzały się już krzywdzące oskarżenia rujnujące wizerunek publiczny, a nawet niebezpieczne sytuacje, łącznie z natarczywym stalkowaniem, czy nawet włamaniami do domów gwiazd. Różne tego typu przypadki często również odbijały się na bezpieczeństwie i szczęściu rodzin osób publicznych. Niejednokrotnie też osoby anonimowe twierdziły, że są dziećmi jakiejś sławnej osoby. Ta sytuacja nie jest obca Jay Z, bo już się to zdarzyło. Ostatnia sprawa, o której słyszeliśmy, miała miejsce w dwa tysiące osiemnastym roku, kiedy Rymir Satterthwaite oskarżył Cartera o unikanie przez długie lata testu D N A. Twierdził on, że Jay Z jest jego biologicznym ojcem i że lekceważy go przez całe życie. Rymir dodał, że ta sprawa jest w sądzie co najmniej od dwa tysiące dwunastego roku i czeka na rozwiązanie. Fakt jest taki, że w dwa tysiące jedenastym prawnik Jay Z zajmował się tą sprawą i nie wiadomo dlaczego ciągle powraca ona do mediów. Wówczas zaprzeczono roszczeniom mężczyzny podającego się za syna męża Beyonce. Oficjalnie wówczas ogłoszono, że nie ma żadnego uzasadnionego twierdzenia o rodzinnym związku z panem Seanem Carterem. Rymir tłumaczył, że nigdy nie chodziło mu o pieniądze, chciał tylko zobaczyć, kim naprawdę jest jego ojciec. Cóż, w rzeczywistości wiele wskazuje na to, że jest on artystą zmagającym się z problemami. Więc to wszystko może być spowodowane próbą zwrócenia na siebie uwagi, dzięki czemu stanie się bardziej znany, wykorzystując popularność Jay Z. Wielu uważa, że sprawa Rymira jest przez niego wymyślona, ale przypadek T budzi o wiele więcej domysłów. Nie da się zaprzeczyć, że dwudziestoośmiolatka jest naprawdę podobna do Cartera. W dodatku twierdzi, że wszyscy w jej okolicy od lat wiedzą, że to właśnie sławny muzyk jest jej ojcem. Przez lata wyśmiewana przez prawników postanowiła zawalczyć siłą internetu. Więc co o tym myślicie? Czy dziewczyna może mówić prawdę? Czy skandal toczący się wokół Jay Z wpłynie negatywnie na jego małżeństwo z Beyonce? A może kobieta, z którą muzyk dzieli życie od kilkunastu lat, doskonale zna jego sekrety i nic już jej nie zaskoczy? Co o tym wszystkim sądzicie? Czy według was dziewczyna podająca się za jego córkę mówi prawdę? Czy to z jej strony manipulacja i szukanie rozgłosu? Koniecznie dajcie znać. Nie zapomnijcie też o subskrypcji naszego kanału, a jeśli podobał się wam ten film, podajcie go dalej. Do usłyszenia wkrótce, cześć!